Hej, zobaczcie, jestem w Muzeum Miedzi w Legnicy. I jest tu taka, chciałam nagrać też inne, zaraz wam pokażę rzeczy, ale jest tu taka piękna, znaczy no dobra, <laughs> fajna gra. Życie bez surowców, no to rozpocznę grę. Na razie łatwy. I dalej. Tutaj pojawiło mi się takie drzewa mi się pojawiły. O, i dom zniknął. Cicho bądź. No naprawdę fajne są gry. I teraz co ja mam robić? Jakiś profesor mi się teraz wyświetlił, że coś mówi. Dobra, jeśli, jeśli chcesz odzyskać swój dom, musisz pomóc mi w wykonaniu specjalnej misji, polegającej na wytworzeniu materiałów, dzięki którym będziesz, będziemy mogli wszystko odbudować. No to dalej. Zaczynamy naszą misję. Twoim pierwszym zadaniem będzie odbudowa domu. W tym celu musimy pozyskać cztery surowce: glinę, żelazo, miedź i piaski kwarcowe. Dobra, i pojawił mi się znowu profesor, już nie czytam. No chyba wiem, co będzie. Dobra, i teraz to przeszukam. O, i są piaski kwarcowe. Tak. I mam piaski kwarcowe, no to dalej. I wybierz odpowiedni rodzaj hmm, kopalni. Pamiętaj, że złoże znajduje się bardzo płytko pod powierzchnią terenu. Nie wiem. Świetny wybór. No to dobra. Okej. Rozpoczynam wydobycie. Dobra. No to wiecie co? Nie wiem do końca, o co tam mu chodziło. Po prostu nie mogłam dokończyć tamtej gry, ale pokażę wam teraz yy, miedziane rzeczy. Zobaczcie, jest tu także kątomierz z osiemnastego wieku z Wiednia i koło ratunkowe, także z miedzi. Zobaczcie, koło ratunkowe. Bardzo ładny też samowar podróżny i beczka. Są piętro niżej i są tu piękne minerały. Ten jak się błyszczy i ten, ale ten błyszczy się najbardziej. Złoty. Przepiękne. Zobaczcie, tu jest taka waza chińska. Ojejku, o.
Piękna bardzo waza z osiemnastego wieku. Tu też jest taka biżuteria miedziana. Bardzo są tu ładne rzeczy, naprawdę. Tu są też takie przepiękne obrazy z miedzi. Wow, naprawdę pięknie to wygląda. A tutaj już zeszłam na parter i są już bardziej takie rzeczy kolejowe. Naprawdę piękne to są. Polecam. Naprawdę polecam. Pełno jest takich różnych map, zabytków i wytłumaczeń, na przykład tak jak tutaj.